Yo, siemanko, z tej strony QUBSON i witam was w pierwszym odcinku z gry Bus Simulator osiemnaście. Jeszcze nie dwadzieścia jeden, ale też kiedyś się na pewno pojawi w przyszłości. Na razie z Bus Simulator osiemnaście. Dzie- Dzisiaj sobie stworzymy nową firmę. Nazwę ją QUBSON i ty, dlatego że tutaj mam zwykłego, taki swój prywatny można powiedzieć, tu, więc tu po prostu stworzę, yy, znaczy to stworzyłem po prostu, żebym, żebym odróżniał. Yy, Z modów sobie zahaczymy te dwa. Yy, I utworzymy zapis. Yy, I słuchajcie, ogólnie mam dla was takie dosyć ważne info. Yy, nie wiem, kiedy ten odcinek wstawię, więc jeśli już się pojawi odcinek z przejazdu alarmowego G T A, to po prostu zignorujcie to, ale jeśli się nie pojawi, no to znaczy, że po prostu, wiecie, do G T A weszła duża aktualizacja całkiem, która coś tam w G T A Online zmieniło, nie wiem, bo się na tym nie znam. I dlatego y, nie będę teraz tego nagrywać, bo po prostu musi, to nie jest teraz ode mnie zależne, ale po prostu musi wyjść nowy script hook. A ten script hook po prostu nie wiem, kiedy wyjdzie. To nie jest ode mnie zależne, to jest zależne tylko od autora. Jak tylko wyjdzie, tylko oczywiście zaktualizuję tego script hooka i będę nagrywać dalej. Mm, no, po prostu to, to, to nie jest moja wina i no, nic z tym nie mogę zrobić. Próbowałem jakąś tam aktualiz- aktualizację sobie cofnąć, ale nie da się wejść w G T A bez tej aktualizacji. Więc po prostu pozostaje mi tylko po- przeczekać to i no i po prostu yy, zacząć jakby i po prostu mm, poczekać i zacząć nagrywać, jak już ten skrypt wejdzie, więc ja też mówię, nie wiem, kiedy to wstawię, więc jeśli już się jakiś film zaczął pojawiać, te filmy, no to znaczy po prostu, że, że po prostu już jest wszystko ok i po prostu zignorujcie to, nie? Tyle, tyle yy, powiem. Tyle wam po prostu yy, powiem.
Okay, I've written down a number of things we should try before we get you back out on the road.
Dobra, słuchajcie, rozpoczniemy sobie trasę, ale na początku nie wiem, jakie mam ustawienia. Średnie, no właśnie. Yy, zrobimy wysoką, bo nie, właściwie... Okej, to słuchajcie, ja zrobię cięcie, zmienię sobie to i zaraz się widzimy. Dobra, już sobie chyba, yy, słuchajcie, zrobiłem. Yy, zrobimy sobie może, wiecie co, deszczowy dzień. Oj, no uderzyłem o mikrofon. Deszczowy dzień sobie zrobimy. Szybki start włączymy, odwrócimy trasę. Nie. Wczesny wahadło, pętla, czekajcie, yy, kasjer. Dobra. No to wczytujemy. I przystanek na trasie, dobra. Nie wiem, czemu to jest takie trochę, kurde, no teraz nie zbliżę. No ale dobra, to za chwilę. Yy, zatrzymamy się, otworzymy im drzwi. Ja serio, jak to będę robić jakieś głupie błędy, ale po prostu jestem przyzwyczajony do... Oj. Yy, czekajcie. Yy, podświetlenie kabiny pasażerskiej sobie włączymy. To zamkniemy.
Dobra, już nie będę zmieniać tych ustawień po prostu póki co. Jak tu się wycieraczki? Tak, okej. <laughs> Coś tam, coś tam pamiętam. Y, tu był klakson? Był, no okej. Czekajcie, bo... Jak tu się zmieniało kamera? Aha, już wiem.
Have a good one.
Czekajcie. Czy ja tu zaciągnąłem ręczny? Ręczny. O. Dobra. Jedziemy. Światła. Mam niby światła, ale coś tak... Coś tak te światła nie działają zbyt mocno. Dobra, słuchajcie, <laughs> musimy uciszyć już chłopa. Jakiś, kurde, starszy pan. W sumie nie wiem, komu to przeszkadza, bo ja na przykład tego tak nie słyszałem, ale... Ale no... No mówię. Yy, także jeszcze wracam do tego tematu z G T A. Jak tylko wejdzie, no to ja zaczynam nagrywać po prostu. Mm, dziękuję wam oczywiście za te wszystkie subskrypcje, za to, że tak dobrze przyjęliście te filmiki, bo naprawdę ja będę ich nagrywać więcej. Będę nagrywać też, jak prosiliście, żebym nagrywał takie właśnie też z moim głosem w tym sensie, oj, w tym sensie, że... Mm, że na przykład jak były te niedzielne dyżur w pogotowiu, dzień z życia ratownika medycznego, czy jakoś tak to nazwałem, już do końca też nie pamiętam, nie chcę skłamać. Naprawdę bardzo, bardzo mnie to cieszy, że po prostu tak to się przyjęło. Bo ja myślałem, że wiecie, że to będzie coś na zasadzie, yy, że to będzie coś na zasadzie po prostu wstawię, może przebędzie mi, nie wiem, pięć subów, może jakoś, aha, może jakoś, nie wiem, wyświetlenia pójdą w górę, a przybyło mi na tym trzysta subów. Troszkę mniej, dwieście siedemdziesiąt chyba, coś takiego. Na samych takich przejazdach, więc naprawdę, i na tych oczywiście gameplayach z Dzień Życia i tak dalej. Dlatego ja wam, no naprawdę bardzo dziękuję za to, bo po prostu to jest dla mnie, no, ja myślałem, że, yy, wiecie, nigdy nie sądziłem, że mój kanał dojdzie do takiego poziomu, jak na razie jest, czyli trzysta subów. Bo ja po prostu na początku myślałem, że dobra, no tam do stu y, dolecę i będę takim mini youtuberem, a teraz jak zobaczyłem, że właśnie to, jak, jak wszyscy do tego podchodzą, w sensie, że no, wszystkim się, wielu osobom się właśnie podobają te filmiki i tak dalej, yy, no to po prostu mega fajne uczucie to jest. Co jest? Chciałem zmienić kamerę, jak w Eurotrucku i otworzyłem drzwi. <laughs> Bywa. No, także naprawdę ja wam bardzo za to dziękuję. Ja zrobię jakiś special, może live, może coś takiego. Mm, może jakiś live, nie wiem, jak na jakimś y, serwerze z, Powiedzmy z G T... Hamuj, hamuj, z G T A. Słuchajcie, ja sobie wyciszę troszkę tą muzykę, za chwilkę y, wam dokończę. Dobra, mm, no więc wracając, po prostu... Po prostu... Yy, o czym ja mówiłem, bo, <laughs> bo zapomniałem. Yy, aha, yy, na tym special... <laughs> Patrzcie, jak chłop biegnie. Księż moonwalkiem chłop biegnie? No już teraz nie. E, ten, y, po prostu jakby tym specialem by było, nie wiem, może granie, zrobienie takiego serwera. A ja nie wiem, jak to działa, czy to na five M się robi, czy na online, bo ja po prostu nie gram na tym. Ja po prostu jak to działa, no to ja nie wiem, tak. Ale yy, no po prostu zrobienie takiego serwera, gdzie na przykład by można było zagrać. Bo ja ogólnie nie mam dużo modów, mam mody tylko na pojazdy i menu trainer i no oczywiście script hooka, tak jak mówiłem, i manual transmission, czyli no mod na kierownicę po prostu. Mm. I jak ktoś nie ma kierownicy nawet, to ten mod po prostu może mieć, bo można wyłączyć po prostu sterowanie kierownicą i później, no i jest normalny po prostu, normalne, mm, normalny jakby gra, tak jakby tego moda nie było po prostu. I byśmy mo i można by było robić jakieś fajne akcje też. Yy, dziękuję, że tam do różnych teamów mnie yy, zapraszają, czy zapraszacie, jak to ogląda właśnie osoba, która mnie zaprasza do tych teamów. Yy, bo naprawdę no z tym można fajne akcje robić i tak dalej. Też yy, do mnie osoby piszą na Discordzie, że mogą jakiś mm, zrobić serwer, gdzie by było na przykład coś typu mm, jedziemy do wypadku, jeden strażą, jeden karetką, jeden policją i tam jest taka akcja prawdziwa, więc to też yy, w przyszłości może się uda zrobić. Nie obiecuję, aczkolwiek będziemy nad tym pracować, żeby właśnie to się udało zrobić. No bo po prostu to by było mega, że wiecie, dostajemy wezwanie, każdy jedzie czymś innym mm, i po prostu, wiecie, później może się gdzieś spotykamy na trasie, jedziemy jeden za drugim, wyciskamy się przez te korki i tak dalej. No to jest naprawdę mega sprawa z tym akurat. Więc po prostu y, będę, będę też nad tym pracować. Mam nadzieję, że po prostu też to docenicie. To będzie prawdopodobnie tym specjalem. Aczkolwiek, yy, no, jeszcze może inne niespodzianki będą i tak dalej. Natomiast, no i ktoś już zaśmiecił, patrzcie, no pierwsza linia, yy, pierwszy przejazd właściwie tą <laughs> linią już ktoś zaśmiecił, no. Bywa. Dobra, zakręcimy tu sobie. Nie wiem, czemu to jest ta kamera tak w sensie. Ja wolę jeździć nie tak, tylko tak widząc to, trochę tą kierownicę, tak, tak jakoś lepiej mi się jeździ po prostu. No i sobie wrócimy teraz do garażu, no bo w sumie on tutaj jest niedaleko. No, chyba to, co miałem powiedzieć, to powiedziałem wszystko.
E, tak mi się wydaje przynajmniej, no bo o Script Hook powiedziałem, podziękowałem, powiedziałem o przyszłych planach. Także myślę, że po prostu to wszystko wyszło, co chciałem zrobić do tej pory i mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie, co ch- chcę zrobić jeszcze, no, jakby w, przy w przyszłości, tak? No, chociaż teraz egzaminy i tak dalej, więc może być mm, większy problem niż zawsze. Mm, ale, ale, no co znowu? Ale po prostu będę się nad tym starać. No, także słuchajcie, no i ja skończyłem trasę, więc sobie zgasimy stacyjkę. To światła, światła drogowe, to chyba są zgaszone. Oj. Mm. Drzwi. No i skończyliśmy. No i, no i dobra. Ale zliczamy sobie teraz. No nie wiem w sumie, czy, czy coś za zarobiliśmy. jedenaście tysięcy. O, bardzo fajnie. O, i mamy nową warstwę kalkomanii, chociaż ja tego nie używam i nowy kolor. Także bardzo fajnie. jedenaście tysięcy, też tygodniowy przychód. Dochód, czy nie wiem, jak to się tam czyta. Okej, no i yy, słuchajcie, ja, co mamy na misji? Jedź istniejącą trasą w nocy. Pomaluj autobus. Wiecie co? Pomalujemy go sobie. Ja już go od razu może pomaluję, bo po prostu... No bo, bo tak. <laughs> Tu mamy bardzo fajną skórkę właściwie. I zmienimy sobie może kolor na biały. O, zastosujemy. I zobaczymy, czy, czy już jest. Tak. Utwórz nową trasę, jedź nową trasę, rozszerz istniejącą. sto trzydzieści tysięcy za to będziemy mieć, więc wiecie co? Ja sobie utworzę może nową trasę. Powiedzmy, że stąd, tutaj, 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 tutaj i tutaj. Zapisz. Okej. Okay. Teraz jedź nową trasą. Czyli pojedziemy po prostu sobie w nocy i w przyszłym odcinku będzie odcinek w nocy i nową trasą. No i rozszerzymy jakoś. A, i jeszcze rozszerzymy. No to po prostu czekajcie. Już to rozszerzę. Tak. Pomaluję. No, no i pojedziemy sobie ro- rozszerzoną trasą. Dobra, słuchajcie, ja wam dziękuję za obejrzenie tego gameplaya. I po prostu też planuję dla was Eurotrucka nagrać, od razu mówię. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.